Minister Ziobro musi wypić piwo, którego nawarzył, bo to on doprowadził, wy doprowadziliście, Solidarna Polska, do skrajnego upartyjnienia, upolitycznienia prokuratury. To wy w dwa tysiące szesnastym roku poluzowaliście możliwości tymczasowego aresztowania. Pamiętam to głosowanie. K P K dwa tysiące szesnasty rok, e, tylko przy wysokim zagrożeniu kary, to, to, to wystarczy, nie musi być podejrzenia o matactwo i tak dalej. Można tymczasowo em, aresztować e, i w tym momencie to się obraca przeciwko e, Ziobrze. Także e, każdemu na koniec e, jego własny dowcip, jak mówił klasyk, prawda? Upadł mit ministra Ziobro jako szeryfa. On wo- woli w tym momencie, prawda, delektować się gulaszem w Budapeszcie, zamiast stawić czoła wymiarowi sprawiedliwości, który sam współtworzył. Upadł mit Prawa i Sprawiedliwości, które kryje złodziejstwo w tym momencie na cele polityczne i,
Złodziejstwo na cele polityczne.
Nawet oni już nie mówią, że zabrali te pieniądze.
i, i, i toleruje, i toleruje patologię.
Nawet pani
Pan poseł Kowalski zorganizował spotkanie, na którym byłem z Pawłem Kukizem u ministra Ziobro i pan poseł Kowalski proponował przy ministrze Ziobro, żebyśmy skorzystali, uwaga, z Funduszu Sprawiedliwości na własne cele, które nam pomogły gdzieś tam politycznie. My to oczywiście odrzuciliśmy. Wszyscy wszystko wiedzieli. Ziobro w tym momencie musi za to odpowiedzieć. Ja przypominam, że właśnie zaczął odsiadkę były prezydent Francji Sarkozy. Za co? Za nielegalne finansowanie kampanii wyborczych. I oczekuję, że w tym momencie wyborcy Prawa i Sprawiedliwości wyciągną wobec was konsekwencje, dlatego że, powtarzam, upadł mit Prawa i Sprawiedliwości. Zamiast się odciąć, zamiast być za tym, żeby rozliczyć za te wszystkie nieprawidłowości, to wy w to brniecie. Nie rozumiem tego kompleksu.